Te prześliczne parametry pracy pochodzą od mechanizmu Valjoux siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Zegarek marki Maurice Lacroix obecnie jest na serwisie, który kończymy. Mechanizm Valjoux siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt zyskał bardzo szybko popularność z uwagi na swoje dokładne parametry pracy i możliwość bardzo dobrego wyskalowania odchyłki dobowej. Mechanizm, jak widać, jest bardzo estetycznie wykonany. Być może uda nam się zobaczyć, jak włos odbija w klocku rakietki, co jest oczywiście koniecznym, aby te parametry pracy były prawidłowe. Wszystkim osobom, które wymagają dużej dokładności od swoich mechanizmów, polecam ten mechanizm. Jest wyjątkowo udany i naprawdę warty swojej ceny. Szukajcie zegarków, w których montuje się właśnie te mechanizmy. Zegarki marki Maurice Lacroix posiadają również bardzo ładną estetykę. Zobaczmy jeszcze raz, jak pięknie pracuje mechanizm.